Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej produkcji. Tym razem produkcja, na którą czekałam i się nie zawiodłam. E, prezentuję Wam e, grę, w której jesteśmy ludkiem ze znaku drogowego. Gra łamigłówkowo-logiczna. Ok, tu musimy połączyć i możemy przejść. Dosyć nietypowa stylistyka, jak widzicie. Ok, tu skoczymy sobie. Wydaje mi się, że jest to debiut studia, więc tym bardziej e, im się to udało. Ok, tu teraz możemy przestawiać i zrobimy to w następujący sposób. Ok, tu znowu musimy pokombinować. Oczywiście możemy sobie zamknąć drzwi, jeżeli będzie za blisko. Ok. Co tu mamy? Takie czary mary. No. No. Gra kosztuje chyba gdzieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Więc w miarę okej. W sumie jak na produkt, który nie jest produktem A A. Okej, to w sumie by było na tyle. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to sobie zerknie na Steamie. Ja serdecznie polecam. Okej, to było na tyle. Trzymajcie się!